Paweł, znasz tangzhonga?
No jasne, chodziłem z nim do przedszkola.
Nie tego tangzhonga! Zaraz ci wszystko wytłumaczę. Tangzhong to japońska metoda polegająca na podgrzaniu płynu z mąką w stosunku 5 do 1. Połącz zimną wodę z mlekiem w równych proporcjach, by uzyskać 150 ml płynu. Wsyp do niego 30 g mąki i mieszaj masę do uzyskania gładkiej konsystencji. Podgrzewaj miksturę na małym ogniu, cały czas mieszając, a po pewnym czasie tangzhong zacznie gęstnieć i przypominać kisiel. Mieszaj jeszcze chwilę, po czym zdejmij z ognia. Podgrzewając wodę z mąką, ciasto wchłonie więcej wody, przez co będzie bardziej puszyste i elastyczne. Zachowa też świeżość dłużej niż klasyczne. Nie musisz go doprowadzać do wrzenia. Tak przygotowaną masę odstaw do wystygnięcia pod przykryciem. Ciasto możesz wyrabiać ręcznie lub użyć miksera. Do misy miksera wlej 170 ml mleka, 60 g cukru, wrzuć 2 jajka, 500 g mąki, 180 g schłodzonego tangzhonga, następnie dodaj 10 g drożdży i 5 g soli. Wszystkie składniki za wyjątkiem masła połącz ze sobą na wolnych obrotach. Gdy mąka wchłonie wodę, dodaj stopniowo 100 g masła, które powinno mieć temperaturę pokojową. Jeśli mieszasz ciasto ręcznie, możesz zacząć od połączenia wody z drożdżami, następnie dodaj sypkie składniki oraz jaja. Po wyrobieniu ciasta przenieś je na płaską powierzchnię i zacznij je wygniatać, stopniowo dodając masło. Jeśli tak jak ja nie brudziłeś sobie rąk mąką, po prostu zwiększ obroty. W obu metodach wyrabiasz ciasto do momentu, w którym będzie lśniące, gładkie i elastyczne. Pozwól ciastu odpocząć, nie tylko ty potrzebujesz oddechu po wygniataniu. Powinno to potrwać między godziną a półtora, w zależności od temperatury w kuchni. Aby zrobić nadzienie, delikatnie podgrzej 120 g masła, by rozpuścić w nim 75 g cukru białego oraz 75 g muscovado. Muscovado jest nierafinowanym cukrem trzcinowym o charakterystycznym miodowo-karmelowym smaku. Doskonały do wyrobu rumu, ale także jako dodatek do wypieku podbijający smak. Dodaj gałki muszkatołowej dla lepszego aromatu oraz 20 g cynamonu. Po wyrośnięciu ciasto rozwałkuj na prostokąt, który następnie zwiniesz. Posmaruj całość nadzieniem, które wykonałeś przed chwilą, zostawiając wąski pasek na dłuższym boku. Pokrój zwiniętą roladę na równe kawałki, a następnie przenieś do dowolnej formy, tak aby było widać spiralę. My używamy formy tortowej, do babki, a jedną cynamonkę wkładamy do okrągłego naczynia. Pozostaw ciastka w formach na 20 minut do pół godziny, aby chwilę podrosły. W tym czasie rozgrzej piekarnik do 180 stopni.
Piecz 20 do 25 minut lub do momentu, w którym temperatura wewnątrz ciasta osiągnie 95 stopni.
Do garnka wlej 200 ml mleka, 50 ml śmietanki 30%. Do mieszaniny wsyp 30 g cukru, dodaj 2 jaja. Nie zapomnij o 20 ml espresso. Podgrzej mieszaninę na wolnym ogniu, sprawdzając temperaturę za pomocą termometru. Krem zaczyna gęstnieć w 79 stopniach, ale nie może przekroczyć 85 stopni. Najlepiej dojść jak najbliżej górnej granicy, ale musisz być bardzo ostrożny, żeby jej nie przekroczyć. W końcowej fazie mikstura powinna równomiernie pokryć dno łyżki. Jeśli nie masz termometru albo nie masz czasu na zabawę z precyzyjną kontrolą temperatury, możesz dosypać szczyptę mąki. Wtedy krem zgęstnieje, ale utracisz jego lekkość. Nie zapomnij o skórce z pomarańczy. Na sam koniec polej cinnamon rollsy tym lekkim i puszystym kremem. Ale wiesz, co jeszcze jest lekkie i puszyste? B-roll. Chcąc uzyskać zamierzony efekt, bywa tak, że musimy bardzo dokładnie kontrolować temperaturę, tak jak w przypadku kremu angielskiego.
Czasami, żeby uzyskać delikatne cinnamon rollsy, musimy użyć japońskich technik. Czasami też, żebyście nie przegapili nowych odcinków, musimy przypomnieć Wam o subskrypcji.
Pamiętajcie, aby pochwalić się w komentarzach, jak wyszły wasze cinnamon rollsy. Jeżeli filmik wam się spodobał, kliknijcie łapkę w górę, a jeśli nie, śmiało kliknijcie dislike'a dwa razy.